Dzisiaj jesteśmy na warszawskim Targówku i zaraz zjem najgorzej oceniane sushi w Warszawie. Zamówiłem zestaw Megapolis za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W zestawie są różne rolki, ma być rolka z krewetką, z łososiem, z krabem i uwaga, uwaga, z kurczakiem, a do tego jeszcze wiem, że w którejś z rolek jest parmezan, także trochę dziwne połączenie jak na sushi. Zamawiając ten zestaw dostałem jeszcze rolkę w gratisie, ma być to rolka z łososiem teriyaki. To jest chyba ten kurczak, zalany jakimś, nie wiem, może sosem czosnkowym. To jest krewetka, a tu jest to coś z parmezanem. Dobra, próbuję kurczaczka, jestem go najbardziej ciekaw. Tutaj oprócz kurczaka i tego majonezowego sosu jest też bardzo dużo sera Philadelphia. To jest tak tłuste. Kurczaka ogólnie jest mało, najwięcej jest sera i majonezu. Nie jest to zbyt dobre. Serek Philadelphia w połączeniu z majonezem i kurczakiem kogoś tu nieźle poniosło. Czas na krewetkę. Chociaż krewetki to tutaj za dużo nie widać. Co to jest w ogóle? Co to w ogóle jest? To na górze to znowu jest jakiś sos. Nie wiem, co to jest. Krewetki jest bardzo mało, naprawdę, ledwo ją czuć. To, co czujecie, to jest znowu Philadelphia, znowu jakiś sos. To jest jakieś musztardowe? Ja nie wiem, co to jest. To są te najtańsze, najmniejsze krewetki. Nie no, to jest dramat. A, no i tu jest ten parmezan, o którym tak mi pani mówiła. Tutaj miało być surimi. Też widzicie, że jest tego bardzo mało. Tutaj już jest po prostu źle. Ryż jest jakiś niedogotowany w tym kawałku. Szczerze mówiąc, boję się jeść tego dalej, bo dziwnie to smakuje. Wszędzie są jakieś majonezowe sosy. Dziwne to jest. Dobra, proszę państwa, łosoś teriyaki. Jak ja się po tym nie otruję, to naprawdę będzie dobrze. Nie wiem, co to jest to białe. Nie, może masło, nie wiem, co to jest. Mm. Co to jest w ogóle? Patrzcie. To miał być łosoś, to jest jakiś kurczak znowu. Suchy kurczak, taki jak z rosołu by był wyjęty. Kurwa, masakra. A tutaj miał być łosoś. Łosoś Philadelphia. Widzę ogórka, tylko że ja tu znowu widzę tego kurczaka. Może tu będzie łosoś, bo podobno miał być. Powiem wam tak, węgorza już nawet nie próbuję, bo po pierwsze węgorza tam nie będzie, a jak będzie, to mogę się otruć. Podsumowując, tu gdzie ma być łosoś jest kurczak z rosołu, tu gdzie ma być krewetka jest jej jeden procent w całym kawałku. Jakieś dziwne połączenia typu parmezan, serek Philadelphia i surimi. Tragedia. Żałuję, że wziąłem to na wynos, bo gdybym zjadł to na miejscu, to na pewno bym to zwrócił. Tragedia.